Cześć!
Cześć! Nagrywamy właśnie filmik z przeglądu rzeczy z Zary.
Właśnie filmik.
Jakieś nowe wiosenne może rzeczy się pojawiły. No i co?
I wy macie szansę to obejrzeć i nie marnować czasu, bo czas to pieniądz.
No. Czas to pieniądz.
I my za was ten czas... Co?
Nie no nie.
A my jak zwykle, gdzie? Marsze!
Kuchnia marsze? Każdy to wie.
A więc jesteśmy i muszę sobie coś tutaj wyszukać ładnego. Patrzcie, tutaj takie... Nie, to nie jest kompletnie mój styl, kompletnie nie. No to taki basic. O, to jest spoko. O, ja może wezmę taką bluzkę, bo to jest coś takiego zwyczajnego. Albo przymierzę te spodenki, jeżeli jest mój rozmiar.
Co, Amelka, masz coś? I co, Amelka, masz coś? Na razie nie. No właśnie też nie.
A więc patrzcie. Przymierzam takie spodenki. Już zaczyna być szał na spodenki. O, mogę to przymierzyć.
Hejka, więc ja jestem w pierwszej stylizacji i mam na sobie taką spódniczkę czarną. Ona jest z takiego miłego materiału i taki pomarańczowy top. Ja mam taki top, tylko że y, czarny. E, ale, ale ta spódniczka ma rozmiar X S, a jest za duża. Jakby serio, no sporo za duża, więc mm, niestety. Ale tak to się ogólnie prezentuje. Ogólnie daje mm, Top osiem i pół na dziesięć. Spódniczka siedem, bo ogólnie jest ładna, ale rozmiar niestety, niestety, ale, ale nie.
Witajcie, więc ja mam pierwszą rzecz na sobie i szczerze jestem pod wrażeniem, pod wielkim, wielkim wrażeniem, bo wygląda naprawdę bardzo ładnie. Patrzcie. Chociaż jest, kurczę, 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 kurczę. Tak jakby jest prawie idealnie, bo coś tutaj jeszcze nie pasuje. Po pierwsze, jest ona za krótka, no zobaczcie, tutaj już zaraz są moje poślady. O, widzicie? Tutaj się tak marszczy, bo ona jest jakoś źle. Hmm. O, może tak podwyższę, to będzie lepiej. No nie wiem, coś, coś tutaj jest skiepszczone. Bo jeszcze tutaj taki kolejny minus to jest to. Ja to związałam najmocniej jak się da, a to powinno wyglądać o tak. O, zobaczcie, to powinno wyglądać tak. O tak to powinno wyglądać, a wygląda tak, że o tutaj się robi takie coś. Więc niby jest okej, a niby jest nie okej, bo jakby ogólnie ma do, jest, no po prostu ma potencjał. Ma tu potencjał, jak, jak to mówimy. Mm. Więc moja ocena to dobra siódemka i pół, siedem i pół. Takie dobre siedem i pół.
Okej, następnie mamy taki secik. Więc bluzka prezentuje się tak. Bluzka w sumie wygląda spoko. Spodnie za to, no, układają się. Co to jest? Nie wiem. E, spodnie, no, średnio się układają, jakbym miała być szczera. Coś jest, coś jest nie tak. E, ale przynajmniej w sumie to praktycznie nie odstają. Jakby na pewno, na pewno się wyróżnicie na ulicy. Ale mówię, jakby bluzka, bluzka ładnie. To tak, to jest takie fajne. Ale spodnie takie średnie. Więc bluzce daję ocenę e, osiem na dziesięć, a spodniom daję e, cztery na dziesięć. Bo co to jest?
O, wow. Czy, ty, czy wy to widzicie? To jest tak letni outfitik. Tak letni outfitik. Mój Boże, chciałabym już to założyć. Być na wakacjach. Nie myśleć o tym wszystkim, co się teraz dzieje. Ale ta e, bluzka, jak już widzicie, od razu widać, że ona jest ładniejsza, jakby ładniej skrojona. Tutaj z przodu To, to na piersi jest takie ładnie skrojone, tylko jedyne co, to tutaj jest trochę za luźna, bo bardzo ciężko ją zawiązać. W ogóle to jest taki duży, duża kokarda się robi i ma to fajny właśnie urok. Spodenki prezentują się tak i kurczę, kurczę, no nie wiem, wyglądają tak. Coś tutaj, coś tutaj źle się układa w tym oto miejscu. Mm. Z tyłu w sumie wyglądają zwyczajnie, tak jak zwyczajnie spodenki, ale właśnie w tym miejscu coś się źle układa. W ogóle one są na guziki, a ja nie przepadam za spodenkami na guziki, więc to już jest w ogóle jeszcze kolejny minus. Więc bluzkę oceniam na dziewięć na dziesięć, a spodenki na taką szóstkę.
Dobra, a więc ostatnią rzeczą jest to taka spódniczka i taki gorset, ale on jest przyduży, w sensie, bo nie było X S, a on jest troszeczkę taki jednak przyduży. Mm. I w sumie wygląda to spoko. Jakby nie założyłabym tego razem. Nie założyłabym tego razem, ale ogólnie to wydaje mi się, że wygląda ok. Mm. O, tak on wygląda z tyłu. Musiałam się sama zapiąć. Spódniczka tak. Spódniczka jest taka różowa. W sumie spoko jest ta spódniczka, rozmiar X S, ale i układa się tak trochę wyżej, ale musiałam ją trochę tak podciągnąć, żeby do tego gorsetu.
A więc ostatnia już sukienka wygląda tak. I ja byłam mega ciekawa, jak oni to zrobili, dlatego że ja, uwaga, tutaj wam wkleję zdjęcie mm, influencer, nie influencerki, no tylko takiej gwiazdy. Nie wiem, ona tam się zna z Kendall, no z Kardashiankami, z tam innymi jakimiś osobami. I ona miała dosłownie tego typu coś na sobie. I byłam ciekawa, jak oni to zrobili, dlatego że po prostu ściągnęli od jakiegoś projektanta. <laughs> Więc mega śmiesznie. No i zawiodłam się, wygląda to tragicznie, tragicznie. Z tyłu prezentuje się tak. Dobra, jeszcze tył. Tył szczerze nie jest zły. Tył szczerze nie jest zły. O, proszę. O, proszę, tak wygląda tył. Nie jest zły. Ale to, co tutaj się dzieje, to jest... W ogóle ten materiał gatunkowy jest taki beznadziejny i jest jakoś beznadziejnie obszyty. No nie wiem, nie, po prostu no nie. Więc daję trzy na dziesięć. Gdzie, co robimy teraz?
No to ogólnie my już skończyłyśmy nagrywać i teraz jesteśmy w... nie wiem, jak to się nazywa w sumie, ale czekamy na desery lodowe.
Ja.
Nie od siedemnastej. Półtorej godziny już tutaj siedzimy.